Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze krótkie rozważanie będzie połączone z modlitwą do Ducha Świętego, która napełni Cię siłą, odwagą i nadzieją do pokonania wszelkich życiowych przeciwności. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Wsłuchaj się w bicie swego serca, w dźwięk swego oddechu. Masz w sobie siłę, która przyprowadziła cię tutaj, do Pana Boga, na modlitwę. Twoją siłą jest wiara żyjąca w twoim sercu. Ona zawsze prowadzi cię do Ojca. Zawsze wskaże ci drogę wyjścia z mroku. Uraduj się Bożą bliskością. Bóg tu jest i pragnie wysłuchać wszystkiego, z czym dziś do Niego przychodzisz. Biblia mówi: On się nie męczy ani nie nuży, Jego mądrość jest niezgłębiona. On dodaje mocy zmęczonemu i pomnaża siły omdlałego. Życie człowieka jest niczym niekończąca się księga. Może skończyć się pewien życiowy rozdział, ale sama księga trwa dalej. Życie nigdy nie staje się prostsze. To człowiek staje się silniejszy, dojrzalszy, bardziej odporny na życiowe zawieruchy. Taką odporność, taką moc zawsze znajdziesz w Bogu. On nigdy nie słabnie. W Nim jest źródło takiej siły, jakiej nie pojmie ludzki rozum. Pomyśl o tym, jakiej siły teraz ci trzeba, z czym musisz walczyć.
Zrozum, że to wszystko, co cię czeka, to wielka podróż, którą możesz odbyć z Bogiem, z Duchem Świętym. Bądź gotowy na tę podróż. Zrozum, że swoją siłę znajdziesz w trakcie jej odbywania, w trakcie rozwiązywania swych problemów. Bóg pozwala, byś mógł je pokonać, bo chce widzieć cię mocnym. On wierzy w ciebie bardziej niż ty wierzysz w Niego. On wierzy w twoje dobre serce, w twoją mądrość i odwagę. On wie, że takim jesteś naprawdę, bo przecież sam cię stworzył. Zwróć się teraz do Pana Boga tymi słowami. Boże, proszę, ześlij na mnie Ducha Świętego. Boże, proszę, niech Duch Święty przepełnia mnie swoją siłą. Boże, proszę, niech prowadzi mnie Duch Święty. Boże, proszę, błogosław mnie na czas mej życiowej podróży. Boże, zawierzam Ci wszystko, co jeszcze przede mną. Boże, oddaję Ci całe moje życie. Zawierz Bogu Ojcu wszystkie ważne dla Ciebie sprawy i otwórz serce na cudowne działanie Ducha Świętego, na moc Bożej miłości. Zostałeś obdarzony swym życiem, bo jesteś wystarczająco silny, żeby je przeżyć.
Uwierz w moc Ducha Świętego, którą On ma dla Ciebie. Uwierz w swoją siłę, którą obdarował Cię Bóg, a będziesz w połowie drogi do sukcesu. Niech Bóg Ojciec obdarza Cię swym cudownym błogosławieństwem. Niech Duch Święty żyje w Tobie i prowadzi Cię do rozwiązania wszystkich trudnych spraw. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.